Czołem Batmani. Witajcie w kolejnym odcinku Porad i instruktaży, które towarzyszą wędkarskim lekcjom publikowanym na łamach Wiadomości Wędkarskich od stycznia tego roku. Będziemy się starali dzisiaj pokazać Wam przede wszystkim, jakie schematy, czyli sposoby, proporcje pomiędzy poszczególnymi elementami tego zestawu, jakie one powinny być. Pierwszym z podstawowych schematów jest schemat obciążenia. Podstawową zasadą jest, że tuż nad uszkiem przyponowym zaciskamy śrucinę, jedną najczęściej, którą nazywamy śruciną sygnalizacyjną. Ta śrucina sygnalizacyjna to tak naprawdę jest pierwszy kontakt z rybą, czyli w chwili, gdy ryba uchwyci w pyszczek przynętę wraz z haczykiem, poruszając delikatnie, no często i gwałtownie, w zależności od tego, czy zachowuje się agresywnie, czy też spokojnie, porusza przy, przy śrucinie sygnalizacyjną. To poruszenie już jest widoczne na spławiku. Następnie powyżej tej śruciny stosujemy kolejne elementy obciążenia w postaci albo śrucinek pojedynczych rozłożonych na żyłce lub też w postaci oliwek, łezek, czyli skupionego obciążenia, i te elementy obciążenia w sumie razem dają nam pewien schemat. Proszę zwrócić uwagę na tych rysunkach, jakie różnice występują w tych schematach obciążenia. Długość przyponu jest bardzo istotna. Może wahać się między mniej więcej piętnaście centymetrów, a nawet czterdzieści i pięćdziesiąt centymetrów. Jest to zależne od wielu czynników, przede wszystkim od tego, jakie ryby łowimy, jak one zachowują się w łowisku, jaka to jest pora roku. Gdy chcemy, aby reakcja na branie była szybka, wtedy stosujemy krótki przypon. Najczęściej jest on stosowany w przypadku łowienia ryby drobnej, takich jak drobne płotki, krąpie, drobne leszcze, okonie. Im większa ryba, szczególnie gdy myślimy tu o dużych leszczach, tym ten przypon może być dłuższy. Dlatego, że ryby te są znane z tego, że często podchodzą bardzo delikatnie do, do przynęty, długo ją smakują, nie mogą się zdecydować na branie, a najdrobniejszy opór zniechęca je i odpływają. Dlatego musimy sami wyważyć, czy w naszym przypadku, w konkretnych warunkach ten przypon może być krótki, czy wystarczy te piętnaście dwadzieścia centymetrów, czy jednak chcemy zachować trochę tej rezerwy na bawienie się ryby z przynętą i możemy ten zestaw, ten przypon zostawić nieco dłuższy.
Tutaj widzicie dwie żyłki, które zastosowałbym do budowania przykładowego zestawu. Pierwsza z nich ma średnicę zero przecinek dwanaście milimetra. Zastosowałbym ją jako żyłkę główną. Druga żyłka ma zero przecinek dziesięć milimetra. I tę zastosowałbym jako żyłkę przyponową, ponieważ jest o dwie setne cieńsza od żyłki głównej. I w przypadku zacięcia dużej ryby, niemożności jej wyholowania, a przede wszystkim w przypadku zaczepu, zerwie się żyłka cieńsza, czyli przypon, pozostawiając cały, cały zestaw nieuszkodzony. Do wymiany będzie tylko żyłka przyponowa. Gdy będziemy montować zestaw, pamiętajmy o drobiazgach, bo drobiazgi są bardzo ważne. Bez nich możemy spowodować, że nasz zestaw, chociaż przygotowany według schematu i tak jak należy, jednak nie będzie do końca spełniał swojej roli. Przykładem niech będzie to, w jaki sposób mocujemy spławik na żyłce. Klasyczny spławik składa się z antenki, korpusu oraz kila. Ten kil to jest miejsce, na którym zaciskamy żyłkę, stosując takie koszuleczki. Ja polecam, to jest bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali, że stosuję więcej niż jedną koszulkę. Więcej. Ja stosuję trzy. Podpatrzyłem tu bardzo dobrych zawodników. Dlaczego? Dlatego, że jedna nie wystarczy. Dlatego, że często w czasie gwałtownych wymachów oraz w czasie holowania te siły, które działają na spławik, są tak duże, że mimo zaciśnięcia żyłki na kilu przez tą koszulkę, ten spławik będzie się po prostu przemieszczał i po chwili będziemy łowić już na innej głębokości. Yy, widzicie, mamy trzy koszulki. Oczywiście w tym przypadku kolor nie ma aż takiego znaczenia. Bardziej chodziło mi o to, żeby odróżnić te, które są, te, które są wyżej od tej, która jest na samym końcu. Yy, po pierwsze, yy, ta koszuleczka zawsze wystaje nieco poza kil. Chodzi o to, żeby nie było możliwości przetarcia się czy tutaj żyłki o samą końcówkę. To zabezpiecza. Po drugie, gdy już jestem pewien, że zestaw jest dobrze, dobrze wyważony i wygruntowany jest tak jak należy, wtedy robię coś takiego, że po prostu przekręcam. Tu, nie wiem czy to dobrze widać, żyłka jest okręcona wokół kila, o, w ten sposób. To dodatkowo wzmacnia to, to zaczepienie tutaj żyłki i dzięki temu spławik już na pewno nie ulegnie przesunięciu.
Na zakończenie dzisiejszego odcinka mam jeszcze dwie, yy, myślę, że ważne, aczkolwiek drobne rady. Pierwsza rada to jest taka, żeby utrzymać porządek w swoich skrzynkach wędkarskich. Dobrze jest zestawy opisywać, tak jak ja to tutaj zrobiłem. sześć metrów, proszę bardzo, grubość żyłki głównej zero dwanaście, przypon zero dziesięć, haczyk szesnaście. Stosuję do tego celu zwykły plaster, taki, który można kupić w aptece za niewielkie pieniądze. Gdy zmienimy grubość żyłki, czy zmienimy haczyk, wystarczy zerwać go i wtedy będziemy notować od nowa. Innym drobnym detalem, który bardzo usprawni nasze, nasz sprzęt, to jest taki zaczep. O, proszę bardzo. Każdy zestaw do bata kończy się uszkiem. I bez tego zaczepu, który Wam teraz pokazałem, to tak naprawdę nie wiadomo, jak, jak zakończyć ten zestaw. A ta żyłka, która tutaj tak, tak jest taka luźna, ona często w skrzynce potrafi nieźle nam narobić bałaganu. Ja przygotowałem, korzystając z gumek recepturek oraz ze spinaczy, bardzo prosty zaczep. Zakładam, zakładam tę gumeczkę tutaj i przykładam ją, aby... O, proszę bardzo. Proszę, tutaj zakładamy. O, jest gotowe. Można zaczepiać. Bardzo prosta rzecz, naprawdę banalnie prosta do wykonania w domowym warsztaciku, a niesamowicie przydatna. Oczywiście trzeba wiedzieć, że podobne zaczepy można kupić też w sklepach wędkarskich, ale ja myślę, że to też spełnia swoją rolę. Proszę bardzo, jest gotowe, nie będzie się plątać i naprawdę nam się to przyda. Możemy przygotować ich dowolną ilość i wykorzystywać na tylu zestawach, ile sobie przygotujemy na sezon. Powodzenia! Zapraszam Was na następną lekcję. Tym razem wybierzemy się już nad wodę.